Bardzo się cieszymy, że ta inwestycja dobiegła szczęśliwie do końca. Jest to suma około dziesięciu milionów złotych przeznaczonych przez samorząd województwa na tą infrastrukturę. Nie tylko chodnik, ale drogę i te wszystkie elementy infrastruktury, które decydują o bezpieczeństwie. Tak więc oddajemy drogę w ręce mieszkańców. Tu ten komfort jazdy na pewno docenią mieszkańcy, że ulegnie na plus zmianie, ale proszę też nie pamiętać, proszę nie zapominać o tym, że to bezpieczeństwo w tym miejscu, które no, było na niskim poziomie, w tym momencie jest absolutnie już udało się poprawić. Pięknieje nasze województwo i, i tych inwestycji jest coraz więcej. Są to bardziej lokalne, czy, czy też bardziej znaczące w sensie całej komunikacji naszego województwa, drogi. Cieszymy się, że możemy jako województwo również te inicjatywy wesprzeć. To, o czym już wspominałem, no też mamy w planach sfinansowanie drogi dziewięćset dwadzieścia jeden na tym odcinku pięciu kilometrów. Liczymy, że wkrótce będziemy mieli już dobre wiadomości. Przetarg, jesteśmy w trakcie zakończenia tak naprawdę tych negocjacji związanych z przeprowadzonym przetargiem.